Siemaneczko, tu Natan i jestem już dziewięć miesięcy na testosteronie. Tak więc, jak już co miesiąc się przyjęło, że robię, opowiem wam trochę o tych zmianach, które nastąpiły. Ym, może niekoniecznie przez ostatni miesiąc, bo właśnie to jest taki dobry temat. Ym, Kiedy zaczynałem testosteron, oglądałem filmiki z porównaniami, to bardzo często mi się wydawało, że jest tak, że jednego miesiąca coś się dzieje bardziej, na przykład tego miesiąca pojawiło mi się więcej włosów, na przykład na rękach, na nogach, potem następny miesiąc to był taki bardziej miesiąc na głos i tak myślałem, że to będzie dało się co miesiąc wymienić mniej więcej, co się bardziej zmieniło. No a prawda jest taka, że to są, to wszystko dzieje się naraz i dzieje się małymi krokami. Czyli tak naprawdę od zeszłego miesiąca zmieniło się bardzo niewiele. Od e, zeszłych dwóch miesięcy też zmieniło się bardzo niewiele. Od mojego porównania, które robiłem na pół roku, już są bardziej widoczne różnice, ale też wydawałoby się, że jednak tych zmian jest mało. E, czyli po prostu wszystkie zmiany, które dzisiaj wymienię, te fizyczne, o emocjonalnych mówiłem ostatnio więcej w innych filmikach, to po prostu one już się powtarzały. Jeżeli oglądaliście moje wcześniejsze filmiki, to mniej więcej będę mówić to samo. To, co się zmieniło, to właśnie trochę to owłosienie. To jest tak, że po prostu widzę, z miesiąca na miesiąc jest go stopniowo więcej i to była jedna z pierwszych rzeczy, jaką zauważyłem, że przy pierwszym miesiącu trochę mi zaczęło więcej włosów na nogach rosnąć, tak minimalnie, małymi kroczkami, tak z miesiąca na miesiąc sukcesywnie coraz tego jest więcej, mocniejsze te włosy pojawiają się w coraz to dziwniejszych miejscach. Ostatnio znalazłem włosy tutaj. Ja nie wiem, jak jakąś małpą się staje, kurde. <laughs> I właśnie tak, to jest takie śmieszne. Tak jak już wam też kiedyś mówiłem, temat włosów, włosy na twarzy pokazałem, że tutaj jakieś znalazłem, no bo tutaj zazwyczaj się nie golę, no bo co tutaj jest niby do golenia, jednak coś się okazuje, że rośnie w tym miejscu. Więc śmiesznie, ale z kolei włosy te tu i te tu i te tu, no to dalej jest ich tak, taki koperek. Ale trochę więcej go, trochę więcej go, więc to tak sukcesywnie idzie do przodu. Ciężko mi ocenić, jak z moim głosem. Co miesiąc robię nagrania, więc za trzy miesiące, jak będę już rok na testosteronie, zrobię wam takie pełne porównanie tego, jak mój głos się przez ten czas zmieniał i może wtedy będzie słychać bardziej różnicę. Aktualnie, jakbym porównywał do zeszłego miesiąca, to nie słyszę różnicy właściwie żadnej. Jak porównuję z pół roku, no to ta różnica chyba lekka jest. Wy oglądacie moje filmiki, więc pewnie słyszycie to lepiej niż ja. Macie lepsze pojęcie o tym, jak mój głos się zmienia. Mi się wydaje, że ten głos już nie zmienia się wcale, może już po prostu taki zostanie, taki będzie. To, co mogę powiedzieć o głosie, to to, że mutacja mi się jeszcze nie skończyła, ale jest jakby chyba już na tym końcowym etapie, na zasadzie, że głos coraz rzadziej mi się łamie, choć jak się złamie, to akurat w najgorszym możliwym momencie, czyli na przykład kiedy chcę wypaść na, nie wiem, tutaj popisuwa, pośpiewać sobie jakiś kawałek, wczuć się w chwilę, czy rzucić jakimś fajnym tekstem, podryw, coś ten deseń.
No i, i, i wtedy załamanie głosu, e, załamanie się pewności siebie i takie a, a, to nie tak miało być, a miałem być już taki fajny. To psuje cały efekt. <laughs> No cóż, trzeba się po prostu przyzwyczaić. Więc ten głos jeszcze trochę, jeszcze trochę pracuje, jeszcze może się zmienić, choć myślę, że już nie jakoś mocno. To, co się najmocniej chyba zmieniło, co zauważyłem w ostatnim miesiącu, że jak ćwiczę, to jestem w stanie zobaczyć swoje żyły, a nawet jak nie ćwiczę, to jestem w stanie zobaczyć swoje żyły. One nie są jakoś super widoczne, ale no, są takie, że naprawdę po ćwiczeniu potrafią wyjść, pokazać się bardziej i to jest śmieszne, bo kiedyś nieważne jak ciężki miałem trening, te żyły zawsze były sobie schowane, a teraz one się pokazują i to jest takie śmieszne. Wystarczy się napiąć na chwilę, utrzymać to napięcie i one same po prostu nagle wyskakują, pup, i jest żyłka. To, co jeszcze się zmienia, no to ogólnie moje ciało, jego kształt, y, tłuszcz. To, co zauważyłem w pierwszych etapach e, testosteronu, to jest to, że bardzo szybko zacząłem nabierać masy. Skoczyłem w ciągu miesiąca, dwóch jakieś pięć kilogramów do góry, potem znowu skoczyłem kolejne jakieś pięć kilogramów do góry. Teraz zjechałem cztery kilogramy, ale to już jest, była kwestia tego, że mam wrażenie, że odkładała mi się woda w organizmie, że mi się zatrzymywała i że trochę jednak tłuszcz, bo początkowo testosteron spowodował u mnie e, zwiększenie apetytu i byłem właściwie częściej byłem głodny, musiałem jeść przez, e, właściwie musiałem jeść co dwie godziny. I to było tak jakoś we wrześniu. A potem z kolei zaczynało mi się to znowu normować. Aktualnie nie jem jakoś dużo, nigdy nie byłem jakimś, e, nie miałem jakiegoś dużego zapotrzebowania na jedzenie, nie mam jakiegoś świetnego metabolizmu, więc muszę się z tym pilnować. I nie muszę jeść dużo, żeby po prostu, żeby spożyć tyle kalorii, ile potrzebuję w ciągu dnia. Dlatego teraz znowu jem dosyć mało, mimo że ćwiczę, ale po prostu jakbym jadł więcej, to zaczynałby mi się odkładać tłuszcz. I łatwiej mi jest teraz znowu wyczuć tą granicę. W pewnym momencie, jak przyzwyczaiłem się do jedzenia bardzo dużych porcji i nie zauważyłem, że już nie mam takiego zapotrzebowania znowu na mm, tak dużo jedzenia, no to po prostu yy, zacząłem w pewnym momencie tyć, bo jadłem za dużo i potem szczęście w nieszczęściu przyszła jelitówka, przez co przez jakiś czas nie mogłem jeść normalnie i zauważyłem, że hej, ja nie muszę jeść aż tak dużo. I wtedy schudłem. <laughs> Więc to jest coś, na co warto uważać na testosteronie, że na początku ten apetyt bardzo skacze w górę, a potem w pewnym momencie to się chyba troszkę e, z powrotem normuje i żeby wyczuć, żeby po prostu czuć, kiedy człowiek jest najedzony, bo więcej uwagi poświęcić temu jedzeniu, bo inaczej można w bardzo głupi sposób po prostu nabierać wagi niepotrzebnej.
Właśnie, a jeżeli już nabieranie wagi, no to też kojarzy się pewnie z treningiem. Eee, I tak na początku mi się łatwiej budowało tkankę mięśniową. Teraz ciężko mi to określić. Widzę, że moje ciało się zmienia i mimo że od e, jakichś dwóch miesięcy mam cały czas tą samą wagę mm, i jest to waga mniejsza niż e, jakoś w grudniu, w styczniu, no to te mięśnie wyglądają na takie bardziej widoczne, na większe, że zmienia się trochę ich wygląd, że taki jakbym się robił bardziej wyrzeźbiony, trochę ta sylwetka właśnie zmienia swój kształt, ale właśnie dzieje się to też małymi krokami. To, czemu ciężko mi jest określić, czy dalej mi się łatwo buduje tkankę mięśniową, tak łatwo jak wcześniej, no to jest trochę kwestia tego, że na testosteronie, już mówiłem, trzeba się uczyć siebie na nowo. I straszny problem przy treningach to jest, żeby wyczuć tą granicę, kiedy jest ból, który po prostu zmęczenie mięśni powoduje, a który to jest już taki, że robi kontuzję, czyli kiedy się przeciążam. Ja po prostu nie czuję aż tak bardzo tej granicy. Często jest tak, że trenuję, czuję, że mnie coś lekko boli i tak jak kiedyś po prostu mogłem to zignorować, to teraz muszę zrobić przerwę, bo inaczej będę wykluczony na dwa tygodnie z treningu. W ostatnim czasie już się trochę nauczyłem rozpoznawać, e, gdzie ten ból jest, w jaki sposób ćwiczyć, jak tego pilnować. Ale poszedłem na imprezę, jak to polskie imprezy, poleciały trochę procenty, było fajnie, fajnie się bawiłem, poszedłem sobie w tany na parkiet, aż sam byłem w szoku, że tańczyłem. No i tak nawet nie pamiętam kiedy, ale jakoś podczas tego tańca, czy podczas jakichś wygłupów, coś sobie naciągałem w ramieniu i znowu byłem na dwa tygodnie wykluczony z treningów. Więc mam ostatnio taki problem, że co chwilę jakaś kontuzja, najczęściej barki i przez to po prostu nie mogę regularnie trenować kalisteniki, bo co chwilę właśnie ta kontuzja mnie wyklucza i mam znowu dwa tygodnie przerwy, dwa tygodnie treningu, dwa tygodnie przerwy, dwa tygodnie treningu i to nie jest taka regularność. Niby jakieś postępy zauważam, bo trenuję z głową i jednak ta systematyczność się pojawia i poza kalisteniką mam jeszcze inne treningi, które są nastawione bardziej na technikę niż na robienie siły. Ale jednak są to jakieś treningi, które wzmacniają ciało minimalnie. Więc stały jakiś postęp jest, ale właśnie warto jest uważać na to, żeby się na testosteronie nie przeciążać, bo jest to bardzo, bardzo łatwe zadanie. Jeszcze jedna w sumie rzecz ze zmian. Mam wrażenie, że ostatnio mi znowu trochę dłonie urosły. <laughs> Taka zabawa, bawiliśmy się z kumplem, że ja Tarzan, ty Jane, pokazywaliśmy sobie, przykładaliśmy dłonie, sprawdzić, kto ma większą dłoń. Tak wiem, głupie zabawy, tak wiem, śmieszne, to nie było jakieś... Dobra, ja po prostu już nic nie mówię, się nie pogrążam. Chciałem sprawdzić, czy mi trochę dłonie urosły i się okazało, że tak, bo kumpel miał wcześniej ode mnie większe dłonie, a teraz mamy już takie same, e, więc e, taka śmieszna zabawa. Ogólnie to jest, jeżeli wszyscy w towarzystwie są dosyć niscy, to potem zaczyna się takie na zasadzie, a ja ważę więcej, a ja mam większe dłonie, e, a ja jestem o centymetr wyższy, ha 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 ha, ty niziołku.
I potem te dłonie czasami mogą dać przewagę, <laughs> więc w ten sposób sprawdzaliśmy. No i się okazuje, że te dłonie po prostu urosły, co mnie trochę zdziwiło, stopy trochę urosły. I po prostu, jeżeli się martwicie, że macie małe dłonie, to na testosteronie one mogą urosnąć. I myślę, że to dzisiaj byłoby już na tyle, jeżeli chodzi o podsumowanie zmian na testosteronie, bo emocjonalne, jak mówiłem wcześniej, już podsumowałem, te fizyczne, miałem chwilę przerwy od nich, więc tak, żebyście wiedzieli na bieżąco. I myślę, że na dzisiaj to tyle. Do zobaczenia za tydzień. Cześć!